Cześć i czołem! Do tej pory odcinki z GTA 3 na moim kanale były głównie skoncentrowane wokół analizy gangów, fabuły, pojazdów, a w międzyczasie pojawiały się też filmy stricte ciekawostkowe. Dzisiejszy temat zdecydowanie odbiega od reszty. Alternatywne sposoby przejścia misji w GTA 3. Sugestia została nadesłana w komentarzu przez widza o niku Saszka Wataszka, za co bardzo dziękuję. Przygotowałem dla Was łącznie 13 misji z trójki i każda z osobna zostanie pokazana. Niektóre z nich sprawiają, że dane zadanie stanie się banalnie proste, inne bardziej celują w kreatywność, a jeszcze inne są do dziś regularnie stosowane przez speedrunnerów. No dobra, pierwsza misja na liście jest ostatnią dla Luigiego Gotorelli. Zadaniem Claude'a jest zawieźć przynajmniej 4 prostytutki na bal policjanta przy moście Callahan. Na ogół ta misja nie sprawia ludziom problemów, ale są tacy, którzy zwyczajnie lubią wykonywać misję na 100%, spełniając zawarte w niej dodatkowe cele. W związku z tym gracze starają się dowieźć wszystkie dziewczyny Luigiego, co nie jest już dla każdego. Kluczowym czynnikiem jest dobre prowadzenie pojazdu, ale również odpowiedni dobór tego środka transportu. No i tutaj z pomocą przychodzi nam autokar. Dzięki niemu możemy na luzie pomieścić wszystkie 8 kobiet i dojechać na miejsce z małym zapasem czasowym na koncie.
Idąc dalej, mamy misję Farewell 'Chunky Lee Chong dla Joeya Leone. Tym razem chodzi o zaciupanie dealera narkotyków, który próbuje sprzedawać nielegalne dodatki w swojej budce z makaronem w Chinatown. Większość graczy, w tym również ja, po prostu idzie na miejsce i pakuje w gościa mnóstwo ołowiu, co w sumie jest najszybszą metodą, ale jest jeszcze inna opcja. Sprawdzając otoczenie, możemy zauważyć, że Lee Chong ma zaparkowane dwa samochody, którymi może uciec, w zależności od tego, z której strony go podejdziemy. No i tutaj pojawia się pomysł, który został zaimplementowany w poprzedniej misji dla Joeya, zamontowanie bomby w samochodzie. No więc moglibyśmy wziąć jedno z aut Chunkiego, włożyć do niego bombę i odłożyć z powrotem na miejsce. Następnie wystarczy, że podejdziemy do budki od właściwej strony, ten sobie pobiegnie do zaparkowanego wozu i bum! Pozostajemy w zadaniach u Joeya i przechodzimy do misji Van Heist. Solucja jest następująca. Mamy porwać opancerzoną furgonetkę i dostarczyć do magazynu w dokach. Dla niektórych jest to znienawidzona misja z uwagi na to, że mamy bardziej do czynienia z policją, plus jest, nie ukrywajmy, bardzo czasochłonna. Na szczęście społeczność speedrunnerów znalazła tutaj fajne rozwiązanie. Ogarniamy sobie jakąś gablotę, parkujemy przed furgonetką w bezpiecznej odległości, a następnie wysadzamy nasz samochód w powietrze. Siła eksplozji w magiczny sposób spowoduje, że ochroniarze wyjdą z furgonetki, a my dostaniemy za to wszystko co najwyżej jedną gwiazdkę pościgu oraz bardziej zadbany pojazd.
Tymczasem pora przejść do pierwszej misji dla Toniego Cipriani. W tym zadaniu Claude musi zniszczyć 3 ciężarówki pralni. Kropka. Nie ma tutaj żadnej filozofii, gdyby nie fakt, że furgonetki mogą sprawiać trochę trudności przy spowodowaniu paniki u kierowców. W trójce takie pojazdy momentalnie prują do przodu jak bolidy z Formuły 1, przez co momentami ciężko je dogonić. Jak możemy sobie ułatwić to zadanie? Ano wystarczy, że zamiast prowokować kierowców do ucieczki, to normalnie wywalimy ich z pojazdów. Wiem, że na pierwszy rzut oka może to wyglądać jak niewielka porada, ale szczerze wam powiem, że nigdy nie próbowałem tej misji tak wykonać. W sensie nawet nie myślałem, żeby sprawdzić, czy da się wyrzucić kierowców. Zawsze do nich nawalałem z broni albo podrzucałem granaty, co różnie się kończyło, stąd zdecydowałem się o tym wspomnieć. Kolejna misja, a konkretnie sposób na jej wykonanie, jest dość znany wśród społeczności graczy, ale i tak warto o nim nadmienić. Kojarzycie zapewne misję Cutting the Grass dla Salvatora. Mamy śledzić jednego ziomka, który jedzie taksówką, a potem okazuje się faktycznie być kretem w organizacji, więc trzeba go kropnąć. Otóż jak się okazuje, twórcy pozostawili w grze alternatywny sposób, który mega mi się podoba. Chodzi o to, że wcale nie musimy śledzić Curly Boba. Możemy wziąć taksówkę, podjechać pod klub Luigiego i zatrzymać się, licząc na to, że mężczyzna wejdzie do naszej taryfy. Dzięki temu omijamy całkowicie etap śledzenia go, który dla niektórych bywa dość stresujący i lajtowo możemy pojechać na miejsce, oczywiście kierując przyzwoicie, żeby ten się nic nie zorientował. Nie jestem pewien, czy też nie trzeba mieć taksówki w idealnym stanie, plus nie ma chyba gwarancji, że Bob zawsze wsiądzie do naszej taksówki, ale koniec końców warto mieć tą metodę na uwadze.
Ostatnia misja na terenie Portland to finalne zadanie dla El Burro. Trzeba wejść za sterami furgonetki, a następnie wytropić jednego frajera, który porwał ciężarówkę ze świeżą porcją świerszczyków z osłami. W tym questie, gdzie mamy limit czasowy, gracze też napotykają spore problemy. Jedni skupiają się na tym, żeby zebrać wszystkie gazetki, podczas gdy inni próbują w ogóle dojechać na czas do tego ćpuna, co to go mamy ubić dla El Burro. Jeżeli chcemy temu zaradzić i spróbować ułatwić sobie to zadanie, jest parę momentów podczas tej misji, gdzie możemy pojechać kompletnie na skróty, jeśli z góry znamy trasę przejazdu. Dla przykładu zobaczcie, co się stanie, jeśli w trakcie misji wybierzemy zjazd z dzielnicy St. Mark's prowadzący do Portland Harbor. Zostaje nam idealnie parę sekund na to, żeby wrócić z powrotem na trop magazynów i spokojnie dojechać do naszego celu.
W dalszej kolejności przenosimy się na Staten Island, a dokładnie do pierwszej misji dla Asuki. Naszym celem jest zabójstwo Salvatora Leone, bossa włoskiej mafii, dla której jeszcze niedawno pracowaliśmy. Ogólnie rzecz biorąc, w tej misji istnieje naprawdę wiele sposobów na to, żeby ją wykonać. Lwia część graczy wybiera tu klasyczne podejście. Udają się do alejki nieopodal klubu Luigiego, tam wchodzą po schodkach na górę i czekają cierpliwie ze snajperką. Inna opcja wymaga od nas więcej finezji, mianowicie zamiast czekać na Salvatora pod klubem Luigiego, można pojechać prościutko do jego posiadłości na wzgórzu i tam przygotować dla niego gorące powitanie. Jest to jednak trochę ryzykowne, bo Sal będzie jechał w samochodzie mafii i jeśli nie mamy dobrego cela albo broni, w mgnieniu oka mafia Sentinel zniknie nam z pola widzenia i wjedzie do garażu, przez co mamy już pozamiatane. Dlatego warto pomyśleć nad jeszcze ciekawszym sposobem, który jest powszechnie stosowany przez speedrunnerów. Konkretnie mówiąc, udajemy się na tyły klubu, gdzie są drzwi dla personelu. Wiemy, że będą stamtąd wychodzić mafiozi, więc warto zaopatrzyć się od razu w mocną pukawkę. Kiedy włoscy gangsterzy wyjdą z budynku, wybijamy ich po kolei, aż wreszcie pojawi się Salvatore, który magicznym sposobem wyszedł z klubu frontowymi drzwiami, ale biegnie z powrotem do alejki, żeby się tam skitrać. Biegnie dokładnie w naszą stronę i jest całkowicie bezbronny, więc załatwienie go to już będzie bułka z masłem. Następną misją dla Asuki, o której należy powiedzieć, jest misja Paparazzi Purge. Tym razem zadaniem Claude'a jest pozbycie się natrętnego reportera, który stale obserwuje, co dzieje się na posesji Asuki. Ten quest został zaprojektowany jako pościg łodziami, co już niekoniecznie jest łatwe dla przeciętnego gracza. Z każdą minutą łódź zacznie uciekać coraz dalej, aż w końcu może być już niemożliwe, aby dopaść nasz cel. Mamy jednak pewien sposób, dzięki któremu nie tylko zaliczymy misję w zawrotnym tempie, ale też nie będziemy musieli stawiać nogi na łodzi. Pierwszym krokiem jest pozyskanie M16. To niewątpliwie jedna z najpotężniejszych broni w grze.
Aby to zrobić, wystarczy, że udacie się do tej lokacji i zrobicie to, co widzicie na ekranie. Kiedy już będziecie mieć M16, normalnie rozpoczynacie misję jak gdyby nic. Następnie kierujecie się schodkami na molo i musicie zatrzymać się dokładnie tam, gdzie ja. No i wreszcie celujecie bronią w łódź reportera i oddajecie celną serię z M16. To spowoduje, że w ułamkach sekund pojazd wyleci w powietrze i voila! Misja zaliczona. W GTA 3 mamy generalnie jeszcze jedną misję, gdzie trzeba dopaść gościa uciekającego łodzią. Jest to misja Gone Fishing dla Raya Machowskiego. Znowu, pewne osoby zapewne wolą wykonywać tą misję tak jak Rockstar przykazał, więc po prostu ruszają w pościg i rozwalają łódkę za pomocą działek maszynowych z Predatora. Natomiast jest w tym zadaniu opcja, żeby znacznie ułatwić sobie całą sprawę. Otóż przed dopłynięciem do latarni morskiej warto uzbroić się w karabin snajperski. Następnie płyniemy do latarni, żeby odpalić tam cutscenkę. Kiedy przerywnik dobiegnie końca, szybko odchodzimy od sterów łodzi i nawalamy ze snajperki w łódź partnera Raya. Wystarczy kilka celnych strzałów i momentalnie nasz cel pójdzie na dno, a my zaoszczędzimy sobie czas. Jak już mogliście zauważyć, w znacznej większości pokazuję Wam sposoby na to, żeby ułatwić sobie dane misje. No to teraz wyjątkowo będzie coś dla osób, które dla odmiany wolą sobie utrudniać. W misji Plaster Blaster dla Raya Machowskiego mamy za zadanie dokończyć dzieło i zabić McCaffreya raz na zawsze. Mężczyzna jest cały w gipsie po ostatnim numerze i aktualnie będzie przewożony karetką na komisariat policji. W związku z powyższym gracz musi ją zaatakować.
Wtedy z tyłu pojazdu magicznie wypada McCaffrey, który jest na tyle twardym gościem, że kule nie przebiją jego niezwykle trwałego gipsu. Na domiar złego, w momencie zobaczenia McCaffreya dostajemy dwie gwiazdki pościgu, więc należy działać szybko. Większość z nas po prostu bierze jakiś samochód i rozjeżdża McCaffreya. Zdarza się, że chwytamy za granaty albo wyrzutnie rakiet i walimy wszystkim tyle, ile fabryka dała. Pytanie, czy ktoś z Was pomyślał o tym, żeby wepchnąć McCaffreya do wody i go utopić? Ja osobiście nigdy o tym nie myślałem, ale wygląda na to, że twórcy przewidzieli taką ewentualność. Jak możecie zauważyć na załączonym wideo, pewien youtuber postanowił za wszelką cenę wrzucić McCaffreya do wody i misja została wykonana. Także jeśli macie ochotę więcej się pomęczyć z tą misją, to polecam skorzystać z tego sposobu. Powracając do misji, gdzie możemy sobie je mocno ułatwić, kolejne zadanie to Waka-Gashira Wipeout dla Donalda Love'a. W tej misji mamy załatwić Kenjiego Kasena, który znajduje się na górze parkingu wielopoziomowego w Newport. Trzeba natomiast sprawić, żeby Yakuza uznała, że to Kolumbijczycy są winni tego morderstwa. Ogólnie ta misja spędzała sen z powiek wielu graczom. Jakby nie było, jedziemy zabić jednego gościa w niezbyt szybkim samochodzie, jesteśmy narażeni na potężny ostrzał, no i nie możemy pod żadnym pozorem opuścić auta, dopóki nie uciekniemy z miejsca zbrodni. W tym momencie na ratunek przychodzą speedrunnerzy, którzy wykminili super rozwiązanie. Mianowicie jedziemy tak jak zwykle samochodem kartelu na górę parkingu, ale co równie ważne, musimy posiadać w ekwipunku bazukę. Następnie zatrzymujemy się na przedostatnim piętrze, czyli teoretycznie Yakuza jeszcze nas nie zauważyła. Kolejnym krokiem jest wyjść z pojazdu i wycelować z wyrzutni rakiet w sufit, dokładnie tam, gdzie stoi Kenji. Oddajemy parę strzałów, zabijając przy tym Kenjiego i szybko wracamy do Cartel Cruisera i mamy to. Możemy już spokojnie uciekać z dzielnicy bez ryzyka wjeżdżania na samą górę parkingu.
Przechodząc dalej, mamy pierwszą misję dla Asuki Kasen, tyle że na placu budowy. W tym zadaniu Claude ma posłużyć jako przynęta i zwabić kolumbijskie szwadrony śmierci w wyznaczone miejsce, gdzie będzie czekać Yakuza. Naprawdę wielu graczy poległo na tej misji, czy to z uwagi na AI, które potrafiło gubić się po drodze, czy to, że wszyscy ludzie Yakuzy zostali zabici, czy może to, że nie zdołaliśmy doprowadzić wszystkich szwadronów i rozwaliły nas w drobny mak po drodze. Jeżeli są tutaj osoby, które potrafią dobrze pilotować awionetkę Dodo, to mam dla Was dobre wieści. Wasz skill w lataniu może się bardzo przydać w tej misji. Mianowicie istnieje opcja, aby przelecieć Dodo nad wszystkimi szwadronami śmierci i doprowadzić je do pułapki Yakuzy za jednym zamachem. Kolumbijczycy w większości przypadków dojeżdżają tam bez problemu. Pozostaje w miarę spoko wylądować w miejscu pułapki i czekać z Yakuzą na przyjazd wszystkich szwadronów śmierci. Nie będzie tutaj większych komplikacji, bo pojazdy będą przyjeżdżać po kolei, więc spokojnie zdążymy rozwalić wszystkich na miejscu. Na sam koniec chciałbym pogadać o misji S.A.M, misji przez wielu uznawanej za najtrudniejszą w GTA 3. Dla tych, którzy nie wiedzą, zadaniem Claude'a jest rozwalenie awionetki, która będzie leciała na lotnisko Francisa z bogatymi złożami narkotyku Spank. Podobnie jak w misji Sayonara Salvatore, gracze mają dostępne kilka opcji. Z tego co widziałem, duża część osób decyduje się przyjechać na lotnisko samochodem. Inna grupa robi tak jak powiedział Rockstar i podpływa łódką do jednej z boi, czekając na samolot Dodo. To co natomiast mało osób stosuje, a właściwie tylko speedrunnerzy, to zestrzelenie Dodo tuż nad tamą.
Dzieje się tak, ponieważ ci gracze sprawdzili trasę przelotu Dodo, zanim awionetka w ogóle znajdzie się w zasięgu lotniska i wykazali, że jest pewne miejsce, gdzie można znacznie wcześniej zniszczyć ten samolot. Ta lokacja jest właśnie przedstawiona na ekranie. Należy ustawić się w tym konkretnym miejscu, skierować lufę bazuki kompletnie do góry i czekać na pojawienie się Dodo. Wtedy tylko patrzymy, aż zostaje nam minuta 17 sekund na liczniku i oddajemy jeden strzał, który powinien spokojnie trafić w samolot. Wszystkie paczki z narkotykami powinny spaść prosto na ulicę. Dzięki temu rozwiązaniu nie musimy martwić się o kartel kolumbijski, a w razie niepowodzenia mamy jeszcze szansę dorwać samolot, udając się na lotnisko. Jedynie co, to musimy sobie poradzić z policją, ale jesteśmy w pobliżu Pike Creek, gdzie jest Pay and Spray, więc nie powinno być tutaj jakoś ciężko. No i to by było na tyle. Dajcie koniecznie znać, jakie wy jeszcze znacie pomysły na wykonywanie misji w GTA 3. Dzięki, że byliście i do zobaczenia w kolejnych filmach, które już wkrótce. Na razie!